Tradycją siatkarską są memoriały Erazma Kicińskiego i Wiktora Dubały, zasłużonych trenerów siatkówki i wychowawców. Memoriał Erazma Kicińskiego odbył się po raz trzydziesty drugi, a Wiktora Dubały dwudziesty pierwszy raz. W tym roku rywalizowało siedem zespołów. Zawody tradycyjnie organizował Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu.
Te memoriały już tak głęboko wrosły tutaj w kalendarz imprez siatkarskich, że no, muszą się po prostu odbyć i cieszy nas to, że nie tylko drużyny z Sieradza uczestniczą, ale jest kilka drużyn przyjezdnych. Mamy zaprzyjaźnioną drużynę z Radomska, która od kilku lat do nas przyjeżdża. Mamy drużynę ze Zduńskiej Woli, także mamy drużynę z Łasku po raz pierwszy, trzydziesta druga baza lotnictwa taktycznego też będzie grać u nas. Także zapowiada się naprawdę, jak zwykle zresztą, emocjonujący i ciekawy turniej. To wszystko ewoluuje. Część zawodników gra w innych drużynach, część drużyn jest od kilku lat taka sama. No wiadomo, że też musi nastąpić jakaś zmiana pokoleniowa, bo te drużyny, które grały jeszcze do niedawna, no już się powoli z racji wieku po prostu naturalną siłą rzeczy wykruszają. Są nowe drużyny, jest więcej młodych zawodników, no i tak to postępuje. Najważniejsze, że pamięć o, o naszych wspaniałych trenerach nie ginie, że wszyscy o nich pamiętamy i w ten sposób chyba najlepszy, jak, jak to można zrobić w rodzinie siatkarskiej, czyli grając, rywalizując, możemy uczcić ich pamięć.
Rozgrywki na parkiecie tradycyjnie poprzedziło uroczyste otwarcie imprezy z udziałem członków rodzin Kicińskich i Dubałów oraz prezydenta Sieradza Pawła Osiewały.
I Wiktor, i pan Erazm byli dla nas więcej niż trenerami. I to jest bardzo istotne. Oni bardzo często w tych trudnych czasach osiemdziesiątych lat dziewięćdziesiątych, oni również w naszym życiu sprawowali funkcję wychowawców, ale również i byli tymi powiernikami i trochę naszymi ojcami. Tak, tak sobie myślę, że my mogliśmy z, z nimi być, ale również i zwierzać się, rozwiązywać wspólnie problemy. I za to warto podziękować i rodzinom, ale również im, bo pewnie gdzieś z radością patrzą na Sieradz i na turnieje, które się w Sieradzu odbywają.
Memoriał Dubały to był mój pomysł. Znaliśmy się dobrze, kiedy odszedł, zaproponowałem połączenie tych dwóch memoriałów i tak to trwa do dziś. Ale Kicińskim to mniej. Kiciński odszedł dużo wcześniej. Nie miałem styczności z nim, ale przejęliśmy pałeczkę po mechaniku tak zwanym, bo oni robili ten memoriał. Mosir później przejął. Był to może dwa tysiące drugi, pierwszy rok i tak do dzisiejszego dnia prowadzi. Najbardziej cieszy, że grają młodzi sportowcy i oni będą mieli na pewno pole do popisu w następnych latach na memoriale tych dla dorosłych. Myślę, że między innymi jest to kontynuowanie tradycji, a z drugiej strony Kultywowanie piłki siatkowej.
Mecze rozgrywano na dwóch halach, Mosir przy ulicy Łokietka oraz Szkoły Podstawowej numer dziesięć. W turnieju wzięły udział zespoły corocznie rywalizujące w memoriale z Sieradza, Warty, Radomska czy Zduńskiej Woli.
No, na pewno są to zawsze bardzo fajne turnieje. Ja miałem okazję być tutaj tylko raz w tym roku. Chyba w marcu to było albo w lutym, nie jestem pewny. Organizacja bardzo fajnie, jest, jest kim pograć, są mocne drużyny. Także no nic, tylko grać.
Tak z ciekawości, kto tworzy waszą drużynę?
My sobie tak naprawdę sami tworzymy drużynę. Jesteśmy tutaj grupą, która przyjeżdża z Radomska, gdzieś gra, gra po okolicznych klubach radomszczańskich i w Włoszczowie czy innych i po prostu się zbieramy i, i, i po prostu sobie razem przyjeżdżamy tak raz, raz do roku tutaj.
Czyli w skrócie jesteście znajomymi i tak się zbieracie.
Dokładnie tak.
Mhm. I czyli jednym słowem, co was skłania, żeby do Sieradza przyjeżdżać zawsze, oprócz pamięci o trenerach?
Oczywiście memoriał to jest zawsze fajna okazja, żeby, żeby poświętować taki sport, jakim jest siatkówka. A motywuje nas oczywiście też chęć grania, tego, że możemy się tutaj posparować z fajnymi drużynami.
Trudno policzyć. Jesteśmy praktycznie co roku w różnym składzie. Sam jeszcze tutaj grałem dwa trzy lata temu jako zawodnik trzeciej ligi, a teraz jako trener przyjechaliśmy przed sezonem sprawdzić się z chłopakami z juniorem.
Mhm. No właśnie, liczno, liczną macie dzisiaj kadrę.
To jest tylko część zespołu, ponieważ jeszcze mamy drugi zespół kadetów, który dzisiaj nie przyjechał. Tu jest czternastu chłopaków, którzy grają w rozgrywkach, biorą udział w rozgrywkach wojewódzkich w lidze juniorów.
Mhm. I co was skłania, żeby tutaj na te memoriały przyjeżdżać do Sieradza?
Przede wszystkim atmosfera, znajomi, którzy tutaj są i których poznajemy nowych, no i przede wszystkim chęć sprawdzenia się przed sezonem. To, co chłopcy wypracowali podczas treningów, żeby po prostu wdrożyć już podczas meczu.
Czyli taki element okresu przygotowawczego.
Tak, kolejny, kolejny etap. Im więcej grania dla dzieciaków, dla, dla, dla chłopaków, tym lepiej.
Mhm. I cel na dzisiaj?
Fajna zabawa i wygrać. <laughs>
Wśród nowych zespołów były ekipy z Łodzi i Łasku. Tą drugą miejscowość reprezentował zespół trzydziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego.
A to była taka trochę moja inicjatywa, gdzieś tam po konsultacji tutaj z innymi żołnierzami, bo miałem przyjemność uczestniczyć w turnieju już niejednokrotnie. Raz z Wesołą Paką, tam chyba w dwudziestym roku, później plaża Strumiany tutaj okręgowa, a teraz jestem w bazie od tamtego roku i mówię, że będzie fajna inicjatywa, żebyśmy się gdzieś pokazali. Tym bardziej, że mamy grono siatkarskie takie, że możemy pokazać coś i przede wszystkim dobrze się bawić, wykorzystać tą niedzielę. I to, że tutaj Sieradz zorganizuje, no już z tego co widać, no memoriał trzydziesty drugi, tak i tam, więc pokażemy, co możemy najlepszego.
Mhm.
No właśnie, e, wspomniał Pan o e, drużynie, jak stworzyli. Właśnie, jak się skrzyknęliście, żeby e, zagrać w turnieju? Kto tworzy zespół?
Mamy swoją grupę, powiedzmy, wewnętrzną i padła taka propozycja, że jest zorganizowany turniej. No i wszyscy chętni, którzy mają niedzielę wolną, bez służb, bez obowiązków jakby prywatnych i służbowych. Dlatego no, po części moja inicjatywa, Piotrka Kwiat- Kwiatkowskiego, no i oto tak jesteśmy.
Mhm. Cel na dzisiaj?
Dobra zabawa, dobra zabawa, mało błędów, a jak będzie mało błędów, będzie zabawa, to będzie wynik.
Zmagania wygrał zespół o nazwie Opiekun Ubezpieczenia z Łodzi, który debiutował w turnieju. Finałowy pojedynek Łodzian z Bugajem Radomsko był prawdziwą ozdobą turnieju. Mecz był bardzo zacięty i jakością na pewno nie ustępował pojedynkom ligowym. Ostatecznie łódzki zespół wygrał dwa do jednego i sięgnął po główne trofeum turnieju. W pojedynku o trzecie miejsce Koksownia Warta pokonała dwa do zera B M B Zduńska Wola. Wybrano również najlepszą szóstkę memoriałowych zmagań. W gronie wyróżnionych znaleźli się najlepszy libero Bartłomiej Nowakowski z zespołu Opiekun Ubezpieczenia, najlepszy atakujący Hubert Wawszczak z drużyny Bugaj Radomsko, najlepszy przyjmujący Tomasz Kolebski z ekipy Opiekun Ubezpieczenia, najlepszy środkowy Łukasz Pawlikowski z Bugaj Radomsko. Kolejne dwa wyróżnienia trafiły do zawodników Opiekun Ubezpieczenia. Najlepszym rozgrywającym był Michał Zawicki, a M V P turnieju został Władysław Lorek.